Hej, siema wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic trzy. Z tej strony jak zwykle The Grego. Yy, co mieliśmy zrobić dzisiaj? Dziś mieliśmy się teleportić, teleportić, teleportować do yy, Ardei i tam mieliśmy do jakiegoś iść tego Jacka, tego od yy, latarni morskiej koło tej Ardei, co tam widziałem jakąś tą latarnię morską była. I właśnie sobie tam pójdziemy. Jakieś złoto buntowników ma. Pójdziemy mu to odebrać, jeśli trzeba będzie, użyjemy siły. <laughs> No. Sorry za te ściny jak zwykle, ale tak zawsze mam przed, na rozpoczęcie gierki. Potem już chodzi lepiej. Ale sobie już niedługo kupuję taki lepszy komputer. A w sumie to ja tu gram na laptopie. Yy, se kupię taki komputer, że ścin to nawet nie będzie zero ścin.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
I jeszcze, i Wiedźmin wszystko mi wejdzie.
Żartujesz sobie.
Właśnie chcę, chciałbym już nakręcić tego Wiedźmina jedynkę. Yy, może Diablo dwójkę też chciałbym bardzo nakręcić, bo grałem chwilę i mnie tak wkręciła, że grałem trzy godziny, więc to nie można nazwać taką krótką chwilą. Chociaż trzy godzinki na komputerku spędzić. A ja tam nie jestem jakimś nobem, gram max trzy godziny dziennie. I często w Gothica. Ale już dla was to nakręcam. <gasps> To jest ten ścierwojad, dobra. Nie ma lipy, wypróbujmy nowy mieczyk. Ło, za jednym ciosem poszedł. No niezły, niezły. Co on ma? Mięso. No niezły, fajny mieczyk. No. Kurde, dobra. Tych już nie zbieram. Zioło many bierz, już więcej nie. No. Tu jest ta fajna latarnia. Jack.
Ahoj, marynarzu! Żeglujesz ku wspaniałej przygodzie?
Chodź tu.
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja. Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica. Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
Widziałeś jakichś orków?
Niech mnie uchowają niebiosa. Mam nadzieję, że mają lepsze zajęcia niż straszenie biednego starca.
A co to za szczury okrętowe?
Są na całym wybrzeżu. Pójdź nim na północny wschód. Założyli tam swój obóz i nie mogą się doczekać, żeby poderżnąć mi gardło we śnie.
Zajmę się twoimi szczurami okrętowymi.
Marynarzu, nie wiem, jak ci to wynagrodzić.
Spróbuj coś wymyślić.
Uważaj na siebie, dobrze? Te dranie są niebezpieczne.
Hmm. No właśnie, to złoto.
Podobno wziąłeś złoto od buntowników.
Hmm, tak, chyba mogę ci zaufać. Mam ich zawiadomić, kiedy zobaczę następny okręt. Chyba wciąż liczą, że któregoś dnia nadejdzie pomoc z morza.
Daj mi.
Daj mi złoto buntowników.
Tak, jasne. Na co staremu marynarzowi tyle złota? Ale obiecaj mi, że go nie roztrwonisz.
czterysta sztuk. Dobra, nie chcę mi się patrzeć tam. Szczury okrętowe. Zajmiemy się nimi od razu, bo nie chce mi się już tu przychodzić drugi raz, ale pokaż, co masz tam w kuferach. To się zajmiemy nimi od razu. Kufer. Na co staremu... O, dobra, bierz to, ale już mi się nie chce brać tej wody, bo mam jej pełno, ale jestem Polakiem, nie? <laughs> Dobra. Złoto zawsze spoko i to coś uleczy tam chorobę. Yy, tak, północny wschód. Północny, północny, północny wschód? Kurde. Północny, zachód, wschód. No, no, wschód jest gdzieś tu, nie? Czy tu? Tam raczej nie ma, nie? Nie wiem, przejdę się tu. Yy, o, o, o. Kurde, zawsze mi się myli. Szczur okrętowy, dokładnie. Gin. Męczysz Jacka Sparrowa. Ty, ale dostał heada. Oż ty chamie zabity. O, ale, ale, oż ty, oż ty, o, gin śmieciu. I jeszcze jest pierwszy i, i teraz. No, dobra. Jest, zabiłem. A co tu macie? Uuu, pierścień ochrony przed strzałami, pieczenie, kosztowności, dobra. Wszystko spoko, wszystko dla kasy. Pokaż, co tu masz. trzydzieści cztery golda, zawsze spoko kasa. Miecz też pójdzie, ten też, drewniana tarcza też, wszystko dla kasy, dla lepszej zbroi, dla lepszej, dla lepszych mieczyków i w ogóle dla magii, w ogóle i dlatego ten Gothic jest taki super. No, to idziemy go zawiadomić. E, trochę mi odebrały expa. No. Się weź napij i idziemy. Trzeba mieć pełne życie, skoro się jest bohaterem Myrdany, nie? Jack. Jack Sparrow?
Te szczury okrętowe nie będą cię już więcej niepokoić.
A, wiedziałem, że mi pomożesz, marynarzu. Nie mam zbyt wiele, ale przyjmij tę nagrodę. Trzymaj się!
pięćdziesiąt sztuk złota zysku.
Pokaż mi swoje towary.
To jesteś Johnny stary. Ja mam dużo wytrychów.
jedenaście. Kupię se, jakby co. A weź to. Ta, tej, taki biedny, osiem tysięcy masz. Weź se to. Weź se to. Dobra, tu na razie nie. I weź se to. I dołóż złoto. trzysta osiemdziesiąt dwa tylko? A ile mam? A dobra, nie chcę się już sprawdzać. Dobra, zobaczmy sobie następne questy. Zabij głodne wilki, skóry dla myśliwego, paczki z bronią dla Tila, dostarcz żurka sobie jego pomarańczką wszystkim. Aha, dobra. Mm, no, to się teleportujemy do Cape Dun, nie? I tam wszystko pójdzie, łatwiej, łatwiej wszystko pójdzie. No, to jest weź. I tak, na początku zabij agresywne wilki, nie wiem czy może tu gdzieś są te... Ej, tu była chyba wilcza skóra number one. Tu number two. I tu number three. Są tu gdzieś agresywne wilki? Nie ma. Ej, jakiś typek. Ej, to jest ten, ten zbiegły koleś.
Co? Kto? Czego chcesz?
O ty.
Odejdź!
A.
A co ty tu robisz?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jasne, mam parę ziół leczniczych. Pewnie nie masz przy sobie kawałka pieczeni, co?
A.
Jasne. Proszę, weź to.
Super! Dzięki, stary! Oto zioła lecznicze. Stanowilibyśmy zgrany zespół.
Możesz.
Jak mogę znaleźć zioła?
To proste, jeśli wiesz, gdzie szukać.
Na przykład gdzie?
Na zboczach gór. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz znaleźć całe połacie.
Nie wyglądasz mi na zielarza.
Dobra, wygrałeś. Jestem niewolnikiem. Uciekłem z Cape Dun. Znalazłeś mnie, ale nie podejmuj pochopnych decyzji.
Mm.
Powiesz mi coś ciekawego?
Pochodzę z tych okolic, więc na pewno znajdzie się parę rzeczy, o których mógłbym ci opowiedzieć.
Na przykład.
Więc jak? Pomożesz mi się stąd wydostać, czy połakomisz się na te kilka nędznych monet, które oferują za moją głowę?
Gdzie chcesz iść?
Przeprowadź mnie przez wioskę do myśliwego Jensa. Ukryję się u niego na jakiś czas, zjem parę porządnych posiłków. Ręka rękę myje. Może nie grzeszę odwagą, ale jestem sprawny i zręczny. Jeśli mi pomożesz, nauczę cię paru sztuczek.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Dobra, to idziemy go zanieść do tego Jensa.
Ja te już się zgubił, no ja, no. Chodź. I idziemy. O, posąg Beliara. Yy, słyszę wilki. O, o, dobra. No ja tej, jak ja lubię tą pochodnię. Głodny wilk. Chwila, chwila. Może szybki zapisik dobrze by nam zrobił. Przed jakimś atakiem. A, ze mnie jest tylko w takich grach. Dobra. I... Mm. Miał być na jeden cios. Już po nim. Ach, kurde, no nie mogę go ci.
Żałosna kreaturo.
Dobra, dawaj, ziele lecznicze, idziemy. O, już jestem na bank, dobra. Cześć, mam kolegę do towarzystwa.
Proszę, przyniosłem wilcze skóry.
Hmm, niech spojrzę. Niezła jakość. Na pewno dostanę za nie przyzwoitą cenę. Jeśli chcesz, nauczę cię polować.
I jeszcze masz.
Przyprowadziłem ci gościa. Harek musi się na jakiś czas ukryć.
Dobrze, może się zatrzymać u mnie.
No, spoko, koleż.
Naucz mnie czegoś o polowaniu.
Na razie tylko ten.
Dobrze.
Daj zdolności myśliwskie, a mogę...
Właśnie tak. Nie jesteś na to gotowy.
Ojej, dobra, to sobie kiedy indziej się tego nauczymy.
Pokaż mi swoje towary.
Fajne łuki masz, koleś. Ci powiem. Długi łuk. Dobra, i tak muszę mieć zdolności łowieckie lepsze. A ty masz mi coś do powiedzenia, kolego, za to, że cię tak uratowałem?
Dzięki, przyjacielu. Nie zapomnę ci tego.
Przypomnę się, jeśli będę czegoś potrzebował.
W porządku. Proszę, weź przynajmniej kilka mikstur. Będziesz ich potrzebował.
O, dzięki. Chcę się nauczyć akrobatyki?
Chcę się nauczyć akrobatyki.
Dobrze jest mieć kontrolę nad ciałem. Dzięki temu możesz przeżyć upadek z dużej wysokości. Ale pamiętaj, nie jesteś nieśmiertelny.
O, spoko.
Chwilkę się zrelaksuję.
Czyli na przykład już tutaj się tak nie, po, nie pozabijam, jak spadnę z większej wysokości. Spoko, spoko. O, kolejny wilczur. O, trzy są, okej. Trafię? A, za krzakami był, mam usprawiedliwienie jakby. Ja ty, teraz to już nie mam. Dobra, idziemy do ataku.
Ale jest, za jednym ciosem, ale chyba zrobiłem ten super cios. Ej. Mm. Się gotuje, ale nie ma. Ej, ty też na jeden cios, a tamten poszedł na dwa. Tak, to w końcu jest. A ten mieczyk jest dobry. O. O, sierpat kontra, dajesz, wilk. Nie bądź ciapa. Dobra. O, taki smutny mają głosik, jak tak dostają takie. Dobra. Tak to by nas pozabijały, a teraz takie... O, jeleń. A, szybszy. Naliż jeszcze, gdzie są te wilki. O, są. To idziemy dalej, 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 dalej. Chociaż nie, nie tracę za wytrzymałości. Teraz. A, i na jeden i... E, myślałem, że będę miał questa. Jeszcze gdzieś są? Że quest się wypełni, a tu nie. Uuu. Gdzie one mogą jeszcze być? Czekaj, bo jeszcze mnie tu powiedzą, schowaj broń. Hmm, jakbym się... Nie wiem. Tam? Tam raczej ich nie ma, nie? No. Może tu są na tej głupce. I... O, słyszę warczenie. Dokładnie. Wilczki do domu. Wyślę cię na łono Beliara. Ej, no jeszcze jest quest niewypełniony. No ja cię tej, byłem pewny, że to już jest tej wszystkie są wilki w okolicy. O, kusza jakaś. Sto. Niezła, niezła. Dobra, no ja tej to ci jeszcze mogą być te głupie wilki, no. Ej, może tam do góry. Mm. Nie, tu żadnego nie ma. W takich kufrach zwykle, zwykle nic fajnego nie ma. Ale w takich już coś może być przyjemnego. No, może być. Chociaż tamten kufer chyba był lepszy. Dobra, nie ma tu już żadnych. To gdzie są te wilki, no? Już quest się powinien wypełnić, cholera. Yy, dalej, to szukamy tych wilcków. Wilcy.
Zioło many, zawsze spoko. Ja tej. Łuk, łuk, łuk. Chociaż to ja nim steruję. Yy, tu jest Harek, tu jest Jens. Yy, tu jest... Dobra. Gdzieś tu jeszcze muszą być te wilki. Tak z łuku idziemy, to nam daleko wypatrzą. Wypaczy. <laughs> Dali, bo chcę już znaleźć te wilczy, no. A propos, jak tam mówiłem, że sobie niedługo zamawiam lepsze części do kompa, no to jeszcze nie do końca, jeszcze nie wiem jaki sobie wybiorę, ale już naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy zrobię następne części, na przykład Wiedźmina, yy, i wszystkie części Gothica chciałbym też nakręcić. E, no już myślałem, że wilk, a to kura. Trafię? Kurde, zrobiła unik. Yy, I nie wiem, jeszcze jakieś tam gierki, obojętnie, wszystkie są spoko. R P G może jakieś. Właśnie. Czemu te ich ciała jeszcze tu leżą? Powinny być już sprzątnięte. Yy, ścierwojad to ty nie. O, jest głodny wilk. Hehe. O, o, jest tam drugi. Dobra. I zaraz już quest się wypełni. Tu na raz. Ty na dwa i... I, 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 i jest, zabij głodne wilki. Yeah. I idziemy do... A kto chciał to zadanie? Chyba ten koleś to sobie przebrał, nie? No. Dobra, już nie chcę mi się zbierać tych rośliny, chociaż tak mnie kusi. Eee, szybciej, ja pierdzielę, nienawidzę tych ścin. Już grałem na kompie, którym nie było. I teraz znowu. Co chciałeś?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Nie. To nie ty. Ej, tego, ten bufet.
Walcz z honorem!
To może ty. Będę. Ej, może już mogą mnie wpuścić, co? W końcu zrobiłem im chyba wszystkie questy. No.
Alchemik jest z ciebie bardzo zadowolony. Nieźle się spisałeś. Łowca Jens mówi, że jesteś bardzo użyteczny.
Mm, nie no, nie, nie wydam go.
Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Orkowie są ze mnie zadowoleni?
Yeah, dobra, orkowie.
Owszem, nie jesteś już dla nich obcym. Możesz się swobodnie poruszać po mieście.
Yeah.
Udaj się prosto do Uruka. Chcę z tobą porozmawiać.
Okej.
Nauczysz mnie walki?
Ja mogę już lepiej walczyć mieczem?
Nie jesteś.
Yy, chcę lepiej walczyć. Ja, jeszcze piętnaście siły.
Tak.
Dobra.
I idziemy do tego kolesia.
Stać! Ani kroku dalej.
Mogę pomówić z Urukiem?
Jak ten koleś...
Możesz wejść.
Ork.
Uruk na ciebie czeka, Mora.
No. To miły tuściu.
To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu.
Siemasz.
Moi wojownicy o tobie mówią.
Miastu.
Mam nadzieję, że nic złego.
Szanują cię. Mnie to wystarczy.
Trudno do ciebie dotrzeć.
Przywódcy orków nie zadają się z byle którą morą. Mamy ważne zadania w służbie naszego własnego ludu. Nie zajmujemy się sprawami niewolników. Od tego mamy najemników.
Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Usiłuję wypędzić buntowników z regionu nadbrzeżnego. Są wszędzie. Nawet w tym mieście. Nie udało mi się jeszcze odnaleźć ich kryjówki. Niewolnicy nazywają ją Redok. Dla mnie to gniazdo szczurów.
Co zrobiłeś, aby odszukać Redok?
Nie, na pewno nie zniszczę Redok, bo ja jestem za buntownikami.
Moje oddziały patrolują region nadbrzeżny dniem i nocą.
Za ludźmi. A nie za orkami.
Schwytałem nawet paladyna i codziennie go przesłuchuję. Bez powodzenia. Nie chcę gadać.
Chcę porozmawiać ze schwytanym paladynem.
Siedzi w latarni. Rób z nim co chcesz, ja nie mogę z niego nic więcej wyciągnąć.
Okej. Mm.
Co z buntownikami wewnątrz miasta?
Do tej pory nie udało mi się ustalić tożsamości ich przywódcy. Sukinsyn doskonale się ukrywa. Odszukaj go i wyeliminuj z obiegu.
Mm, nie, dzięki. Bo jak już mówiłem, ja ludzie rządzą, orki błądzą. Orki błądzą? O, a dlatego jeszcze muszę ten questa mu wypełnić. On chciał te trzy towary, to jeszcze kiedyś poszukamy. Mm, mm, mm. Idziemy do latarni przeszukać paladyna, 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 paladyna.
Stać! Ani kroku dalej.
Pensja trójka.
Chcę przejść.
Możesz wejść.
Dzięki tej kuku. Tu jest paczka z bronią. No, nie obrażam się. Wynocha. Chwila, tylko może się czegoś nauczę.
Nieciekawe.
Łeta.
Człowieku, czego chcesz?
No. Węzeł!
Och nie, tylko nie to, błagam.
To ty tak chciał.
Ach, nie jesteś orkiem. Jak się tu dostałeś?
Kim jesteś?
Nazywam się Wenzel. Jestem paladynem, pochodzę z Montery. Walczyłem tam z orkami.
Co się wydarzyło w Monterze?
Pewnej nocy, tuż przed świtem, miasto otoczyli orkowie. I tyle tego było. Niemal połowę z nas zabito, reszta trafiła do niewoli.
Gdzie jest ta Montera?
Na północy. Aby tam dotrzeć, musisz przebyć łańcuch górski rozdzielający wybrzeże od reszty krainy.
Odzyskałem twój puchar.
Dobra robota. Jestem z ciebie dumny. Ten puchar trzeba zanieść magom ognia. To ognisty puchar, bardzo rzadki i niezwykle cenny. Niestety nic więcej o nim nie wiem.
Czemu ty jesteś więźniem, a nie niewolnikiem?
Jeden z ich łowców niewolników zaciągnął mnie tutaj i sprzedał orkom. Od tej pory orkowie przychodzą tutaj codziennie i mnie przesłuchują. Chcą, abym zdradził im położenie obozu buntowników Redok.
Co wiesz o Redok?
Redok to jedyne na całym wybrzeżu schronienie dla buntowników. Pierwej sczeznę, niż powiem komukolwiek, gdzie ukrywają się moi bracia.
Szczeźniesz.
Gdzie jeszcze znajdę buntowników poza Redok?
Wszędzie. W całym kraju są ludzie przeciwni władzy orków. Ukrywają się w lasach, jaskiniach, na urwiskach. Orkowie nigdy ich wszystkich nie wyłapią. Nie spoczniemy, póki nasze królestwo znów nie będzie wolne.
Okej. Uwolnij mi to miasto, to może kiedy... E, e, najpierw se pójdę po tę skrzynię dla kolesia, tego orka, żeby tam sobie doświadczenie zarobić i T D i T P.
Wszystko jest możliwe. Powinien był wiedzieć.
A potem zaatakujemy co miasto. Co, to miasto, co ty na to? Ja właśnie mam już trzy paczki z bronią. Yy, trzy, pa-, dwie, to jeszcze jeden trzeba znaleźć. I se idziemy, on tam mówi, że gdzieś jest to na wybrzeżu. Ale wiecie co, to sobie zrobimy w następnym odcinku. Jeśli wam się podobało, to łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. To byłoby na tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.